Kto znajdzie najzimniejszą rzecz, wygrywa. Są tylko trzy proste zasady. Po pierwsze, nie można wziąć z lodówki, zamrażarki ani niczego podobnego. Po drugie, jest to coś, co musimy być w stanie fizycznie przenieść. I po trzecie, mamy tylko 5 minut. Kto zaczyna?
Ty, czas start.
A, okej. Wika się zamknęła, żeby nie widziała, co ja wybiorę i na ten moment, słuchajcie, co może być stosunkowo zimnego. Będziemy to badać takim śmiesznym termometrem. Tu potem pokazuję dokładną temperaturę i zobaczymy, co tu może być zimnego. Krzesło powinno być zimne, chociaż jest czarne, ale to jest takie chłodne. To jest taki materiał, że to by mogło być chłodne nawet. Może ona, lala. Nie, ona jest ciepła, to jest ciepła klucz. Może z lodówki nic by mogę wziąć, może z innego pokoju, z łazienki. To jest dobre perfumy. Odłożę na razie, żebym nie zagrzał tego w rękach, no bo tu każdy stopień się będzie liczył, ale miałbym chyba rzecz. Ile mi czasu zostało? 3 minuty. Zastanówmy się, czy jeszcze jest coś takiego. Idę jeszcze do innego pokoju, zobaczyć, może akurat tam coś będzie innego.
Siema Wika.
Hej!
Jak pójdzie Mateuszowi?
Nie wiem, wiem, że jest tu okropnie gorąco.
Tutaj to Mateusz chyba nic by nie znalazł zimnego.
No, dlatego wybrałam ten pokój jako poczekalnię. Ja mam fajny pomysł. Ale...
Ja. To IQ. A Mati szuka biedny.
<laughs> Jak jest to IQ 180? Ale tylko spróbujemy powiedzieć.
Żegnaj. Nigdy w życiu. Na mały paluszek.
Ostatnie 25 sekund i biorę albo to, słuchajcie, co jest stosunkowo zimne, bo było to w innym pokoju chłodniejszym, albo to. I to też jest chłodne, ale zobaczycie na końcu co. Bo ja już mam swoją propozycję, zobaczymy w takim razie, jak pójdzie teraz Wiktorii. Zamiana, Wika, twoja kolej. Ja idę do tego pokoju i tutaj czekam 5 minut.
Aki, aha.
Powodzenia.
Ciekawe, co on znalazł. Jestem naprawdę ciekawa.
Ja wiem, nie mogę ci powiedzieć.
Myślisz, że jest lepsze, czy nie?
No, <laughs> zdecydowanie. Nie powiedział tego w zasadach.
No nie!
Ej, czekaj, daje zimne? O, daje, ale fajne.
Tak. Tak sobie postoję przez w sumie 5 minut i zobaczymy, jaką to będzie miała temperaturę.
Ja myślę, że wygra. Trzymam kciuki.
Oby.
Za was dwóch, tylko że jak tak nic nie da.
Nie no, daj, bo mi szklanka zamarza, tylko mi się tak nie chce wstać w sumie.
Mati.
Uderzyłem się.
<laughs> Ja już wszystko wiem.
A ma jakiś fajny pomysł?
Nie powiem.
No, nieważne, ja nic nie słyszę, idź do niej.
Próbował ze mnie to wydusić.
Słyszałam! Ja się tu poświęcam, ile jeszcze czasu? Nie wiem, ile wytrzymam.
2 minuty 45 sekund. Zobacz, o, jaka ładna pogoda dzisiaj.
No, 30 stopni.
No, no. Idealna.
Idealnie, żebym <laughs> robiła to, co robię. Daj jej rękę.
O kurde, ej, rzeczywiście.
<laughs>
Ej, dobra, jednak to naprawdę chyba jest na jeden z lepszych pomysłów, jaki widziałem na zrobienie czegoś zimnego bez lodówki. Tylko trzeba mieć klimę. <laughs>
Ale oberwiesz zaraz.
Może nie słuchać.
Na pewno nas słucha.
4, 3, 2, 1. Koniec czasu. O. <laughs>
Sprawdzamy. Jak tu jest
No nie?
<laughs> Szybko!
Wiktoria, mierzymy twoją rzecz, twoją szklankę wody.
25,4 ma twoja szklanka wody, ale ty ją dawałeś pod klimę, tak? Czy jak to jest chłodno, tak można?
Można.
Nie było w zasadach.
Ale ja tak w sumie myślałem o tym, stwierdziłem, że nie będę, ale no nie było, masz rację, masz rację.
Nie powiedziałeś.
Głosujcie, słuchajcie, w takim razie też w komentarzu, jak myślicie, kto wygra, kto znajdzie te fajniejsze rzeczy, czy będzie Wiktoria, czy to będę ja, napiszcie teraz w komentarzu i oglądajcie do końca, żeby się przekonać, czy faktycznie mieliście rację.
Ciekawe, co ty masz.
Moja rzecz będzie miała 3... 25, 26. No nie. 1-0 Wika.
A.
Brawo ty. Jesteśmy, słuchajcie, w drugim miejscu, teraz będziemy szukać w lesie. To będzie dobre. I korzystając, słuchajcie, z okazji, jeżeli jeszcze ktoś z was nie zasubskrybował kanału, to śmiało teraz klikajcie, macie tutaj piękny przycisk. Warto to zrobić, żeby nie ominąć fajnych filmów, które będą w czerwcu i w ogóle niedługo, przez wakacje. Fajne rzeczy się dzieją, 800 tysięcy dopiero co wbiliśmy, lecimy po 900 tysięcy. Ostatnio były nawet wyniki konkursu, w którym braliście udział. Jeżeli chcielibyście więcej, to subskrybujcie kanał, naprawdę warto. A tymczasem Wika, co? 3, 4, start. Co tu będzie chłodnego? Co tu może być chłodnego?
Ja myślę, że to tam w las trzeba iść.
Tam idziemy?
No.
O mój Boże, ale tu jest chaszcze są różne. No dobra, no jak w lesie, fajnie.
Czego się spodziewać <laughs> po lesie?
Nie. Czego ja się spodziewałem? Ważne, żeby się tutaj teraz tylko nie zgubić.
<laughs> Pójdziemy za daleko i już koniec.
Ja nie mam pojęcia, ile to w ogóle może mieć stopni. No to jest trudne strasznie. Może weźmiemy po prostu coś z ziemi, to powinno być chłodne. Może jakiś taki kamień, słuchajcie, może... Ile to ma mieć stopni? Nie wiem, czy to ma mieć 10, 30 czy 50? No 50 może nie, ale z 20 parę na pewno. Idziemy dalej. Ale przyjemnie, jak ja lubię las, coś pięknego. Minuta 46, to nie jest trudne, Wiktoria pewnie jest gdzieś tam, w tamtych okolicach.
Mówisz, że się nie zgubimy?
Tu jest droga, nie możemy się zgubić. No Michał, aż tak nie jesteśmy. Wszystko się wydaje gorące, bo tu wszędzie jest ciepło, prawda? W końcu przy okazji.
To prawda.
No może ja po prostu wezmę taki... Masz jakiś pomysł? Co może być zimnego w lesie?
Nie mogę podpowiadać, ale mam.
Nie możesz. Lepszy niż to?
Może. No, mam. Ej!
Przepraszam. Nie mam pojęcia. Ta presja czasu to jest straszna rzecz. 10 sekund! O mój Boże, dobra, to?
8, 6, 5, 4, 2, 1 i koniec czasu.
Nie, no tyle gadałem. Listek. O, dobra, biorę to. Biorę to. Koniec czasu, brzęczy. Czas na Wiktorię, zobaczymy, jak jej pójdzie.
Teraz trzeba stąd wyjść. To będzie sztuka dopiero.
<laughs> Mogliśmy tędy po prostu przejść.
Ja tam pójdę właśnie.
Ej no. Tu są fajniejsze chaszcze. O nie, to strzeli.
Oj. <laughs> Trzeba znaleźć jakiś kamyk, bo wydaje mi się, że kamyk zawsze jest jakiś taki chłodny dosyć.
Ja bym ci bardzo chciał pomóc, ale nie mogę.
O Jezu, nie, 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 tam jest pajączek.
Tam nie ma co iść. O fu!
Ale ja kiedyś cały czas siedziałam w takich butach.
Ja też.
Kurczę, no nie wiem. Ej, jestem confused.
Ile jest czasu, Wika?
2,49.
9.
Uuu, to była jakaś pajęczyna, serio.
To dobrze, że poszedłeś pierwszy. No chyba skończymy z tą karą.
Ja jestem ciekawy, ile wasze rzeczy będą miały stopni.
Ja też. O. Niech będzie.
Był. Tak blisko był. A my byliśmy tam.
No dobra.
No to czas na ogłoszenie wyników. Wika, ty masz kamień. Sprawdzamy?
Tak, tylko muszę włączyć stoper.
Mam nadzieję, że tym razem Wiktoria nie wygra, bo to oznacza 2-0 definitywnie dla niej. 3, 4, 29, 28,6.
Jest.
28,6.
Idzie. Bardzo ładnie, Wika.
A teraz ty.
A teraz moja rzecz. O, nie stresuję się.
Co masz?
Ja mam coś takiego.
O Jezu, skończylibyśmy z taką samą rzeczą.
Uwaga. Uwaga. Miała 26,1, 25, 25 stopni. Jest różnica. Uff, dobrze, że dochodzimy.
Ja chcę jeszcze raz zmierzyć temperaturę mojego kamyka.
Nie ma już. Dobrze, że dochodzimy do trzeciej rundy, bo w trzeciej rundzie będziemy w takim miejscu jak, uwaga. I jesteśmy teraz, słuchajcie, w galerii. Nie mam pomysłu w ogóle, 5 minut czas. Start, lecimy.
Tyk, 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 tyk.
Mam totalnie pomysłu, co ja tu mogę wziąć tak naprawdę. No nie wiem, nie przygotowałem się.
Ale wiesz, co ci powiem? Jest o tyle dobrze, że tu jest zimno.
Tu jest chłodno, no. Chyba mam pomysł jednak. Idziemy.
Mati, ja mam złą wiadomość, chyba cię opóźnię.
Dlaczego?
Rozwiązał mi się but.
Trudno. <laughs> Masz wyjście.
<laughs> Wywalę się.
Ja poproszę lody, jedną gałkę niech będzie karmelu solonego. O, pomysł wytrzasnąłem.
Ej no, dobry, dobry.
Przyznam szczerze, że to była bardzo, bardzo szybka runda. Tylko teraz ja to muszę szybko zważyć, żeby nie było, że to zaraz mi się roztopi.
Ja ci powiem, że on ci się chyba roztopi zanim sko...
No to dlatego idziemy najpierw zbadać temperaturę i potem zobaczymy, jak Wiktorii pójdzie. Dobra, z racji, że mi się to roztopiło praktycznie, bo szukałem Wiktorii po całej galerii, badamy. Niech to ma już 5 stopni.
Ojej.
Minus 3, dobra.
Co?
Minus 2,8 ma.
Ja.
Jest okej.
To będzie ciężko
Okej.
To jest dobra temperatura, aczkolwiek i tak już jestem do tyłu znacznie.
przebić.
A jakie masz?
Słony karmel.
O.
Minus 3 to jest spoko wynik.
Minus 2,8.
Jest minus 2,8, jestem zadowolony.
Okej, idziemy. 3, 2, 1, start. Chodź.
Dobra.
Bo ja słabo znam tą galerię, ale mniej więcej wiem, gdzie mam pójść.
Ja też znam słabo, nie przejmuj się. Jestem tu z 10. raz w życiu.
No to wiesz, że ja chyba też tyle było?
Ja naprawdę, no.
Idziemy.
To jest pytanie tylko gdzie?
No chodź, zobaczysz.
Czyli ty już, Wika, coś wypatrzyłaś.
Tak, jeszcze mam taką ochotę na to, że oj, oj, oj.
<laughs> I co, myślisz, że przebije wynik 2,8?
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Będziemy musieli szybko dotrzeć do termometra.
<laughs> Znowu mi się but rozwiązał, Boże, u Matiego też.
Ale ja też mam takie wrażenie, że mi się rozwiązuje, ale to nie mamy czasu teraz.
Gdzie ty nas tutaj prowadzisz?
Dobra, mamy 4 minuty jeszcze.
No Wika, trzymam kciuki. Pa, pa.
Czekamy, czekamy na moje karmelowe frappuccino.
Co zamówiłaś? Ej, a to jest z lodem.
No,
Ej, to możesz wygrać, naprawdę.
ale ja nie wiem, bo ten lód też miał niezłą temperaturę.
Trzymy 10 to.
Ale była zła. Nie mam pojęcia ile to może mieć.
No w sumie jest tak ciepło, musimy szybko zmierzyć. Tam to trzeba będzie biec do Matiego.
No, będę biegła. Jezus, Zapomniałam, żeby zbitej śmietany.
O.
Dawno nie piłam takich rzeczy, więc zapomniałam, jak to jest. Tak samo jak zapomnieliśmy z naszym, jak to jest podróżować. Na przykład sobie wody nie kupiliśmy do pociągu.
Ej, ale w sumie Wika to zmierzy ten termometr temperaturę kubeczka, więc poczekajmy może aż troszkę się zimnieje. <laughs>
Ty, bo to jest takie małe, wiesz? W sensie delikatny jest ten plastik.
O, trzymam kciuki.
Chodź, chodź.
O nie.
Mierz szybko.
I...
1, 2. Tu jest 8, no. 1, 1, 2, 1, 6, 0, 0, 8, 0, 6.
O, czekaj, czekaj.
O nie, o nie,
O, tak.
O nie.
0, 1, jest, koniec.
A czekaj!
Minus co? Minus 1.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dlaczego to się... Dlaczego minus 1 jest...
A ile miałeś ty?
Koniec. Ja miałem 2,8, minus 2,8.
A no tak.
To jeszcze zabrakło, kochanie, przykro mi, ale pomysł dobry.
O nie.
Chociaż mam coś dobrego.
<laughs> Czyli jest 2-1 dla mnie. A to oznacza, że Wikcia przegrałaś, tak czy siak super była zabawa.
Było super.
Brawo Team Wika, brawo Team Mati.
Było fajnie.
Było fajnie, tak.